Cześć widzowie! Dzisiaj mój kanał ma już trzy lata. Chciałem wam podziękować za wszystkie subskrypcje i polubienia, komentarze i za to, że oglądacie moje filmy. Założyłem kanał, gdy miałem cztery i pół roku. Chciałem wam podziękować za te trzy wspólne lata. Zobaczcie skrót z moich filmów.
Stop dancing. Stop dancing. Stop dancing, dancing, jump. Stop dancing, jump. O, balony masz. Ups. O, masz balony. Masz balony. Ups. Okay. What? I did this button. I did very hard. I know. It is very good, Robin. Let's go, Robin. Where you want to? This is playground. Oh yes, here it. Oh, it's ice cream. Oh, I did it. I did it. I did it. Like this. No, no. Let's go, Robin. And this. No. It. Oh no. Oh no. Oh this. Oh this is it. It's very funny. And it.
Jesteś pewny? Mamy tu mnóstwo fajnych gier. Świnka Pepa to wielki żabka.
Świnka Pepa to duży żabka.
Just a little more. You got it, pup. There are two more birdhouses to fix. I'm adding them to
Wow.
Mm, potrzebujemy trochę czasu, jak wy złoczycie, a my jesteśmy dużo szybci. A jesteście kupami. Ha, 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 ha. Dzisiaj witajcie w kolejnym odcinku. I musicie po prostu, to jest guzik do łapki, a to jest łapki do, a to jest przycisk do subskrypcji. Co piesek? Nie mam kości. Nie mam kości. No. Nie muszę nawet się bronić. <laughs> W dzisiejszym odcinku będziemy grać w Snake'i. Ale myślę, że musicie to tak załapkować, żeby się wam to podobało, bo nie wiem, czemu wam się nie podoba ten Roblox. Dzisiaj będziemy grać te w Snake'i i jak jakiś snake będzie leciał i, i walnie twarzą w drugiego węża, to robią się z niego okruszki takie. Nie mogę jeść to. Zobaczymy. Ja już, już grałem trochę w tą grę i kupiłem sobie kocie uszy. No. Zobaczycie. Patrzcie. Mam takie kocie uszy. O, tu ile kulek. Szybko jemy, bo zaraz ktoś nam zje. O, ile tu jest. Uhuhu. Na początek tak wielki. Okej. Dzisiaj sobie no odpaliłam tą gierkę i są na przykład jeszcze rzeczy nie takie dokończone i na przykład mam to jakieś coś. Okej. Idę budować. Tam mam jeszcze kolejne piętro niedobudowane. Mam na przykład pizzernię. Na przykład możemy coś kupić. Hamburgera możemy mieć. Ale jaja. Idzie... A co zrobili bohaterom? Czemu? Ale co? Przecież oni mieszkają w takiej budzie dla psów. Widzisz innego. Ja już go mam? A bo ja wcześniej grałem sam. I do krzaka. Niech mnie nie znajdzie tu.
Pokonam cię i tak. Atakuję cię. Biło się, to trzeci samochód jest. Patrzcie. Wygrał ten samochód. Chodzimy gdzie tutaj. Mama, mała pomyłka, bo przed chwilą jednak ten biały wygrał. Już zapomnieliśmy, który wygrał, a już za, a już zale, za, za, zaliczyliśmy tego policjanta. A macie! A wszystko będzie okej? Tak. Dobra, nie będzie żadnych słodyczy w tym mieście. Pokonamy ich w sekundę. Czemu popcorna zabiałaś? Bo nie może być popcornu w świecie. Cały popcorn zniknie. Ha, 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 ha. O! Nie, nie.
Dobra, szukajmy tego kina.
Szukajmy. A tam masz do odblokowania, widzisz? To zbuduj kilka rzeczy, tata. Od, odbierz pieniądze od bankomatu. Ileż masz pieniędzy? Bo zobacz, to ja nie mogę tu odebrać pieniędzy. Ty to, ty, ty odebrij i zbuduj do końca i odebraj tam, tutaj. Tutaj tą kłódkę. Może pójdę po niego. A zobacz, ale najpierw muszę zobaczyć, czy on tutaj jest. No faktycznie, on się przemieszcza. Jak on to robi? Ale na razie skupmy się na tamtym mankiezie. Dzisiaj witacie w kolejnym odcinku. Nie wiem, czy bo w poprzednim filmu dźwięk się zepsuł. Dźwięk się zepsuł, znaczy nie zepsuł, po prostu nie było mnie słychać i po prostu nie ma. I tutaj nie wiem, czemu jest taki bałagan. Gdzie jest Maksiu? Hmm, jestem najmniejszą planetą. Co? Jestem Ziemia, zbudowałem te więzienie. Hmm. To jest Kazum. I muszę stworzyć kilka bohaterów. Albo złoczyńców. O, nie. Nie. <laughs> Będzie więcej bitek. <laughs> O. Dzisiaj witajcie w kolejnym odcinku. Właśnie tutaj są rudy, które wykopię tym o właśnie kilofem netherite'owym. Tylko że najpierw jest noc, to więc chodźmy się przespać.
Dzisiaj witajcie w pierwszym odcinku z Brawl Stars. Pewnie nigdy nie widzieliście, ale patrzcie. Inaczej nie tu, nie tu. Patrzcie, jakie mam postacie. Niestety tych nie mam, bo nie zdobyłem ich i bardzo dużo. Ale będziemy je zdobywać na odcinkach różnych. No, będziemy. Hej!
No? Halloween to fajna rzecz. Może zrobimy taką imprezkę halloweenową? Tak, ale musimy ją przygotować. No, dobra, przygotowujemy. Tak, dziura. Hej! Gdzie jest Spidey? Dynie. Dynie, dynie. I zielony goblin. Co tu robi zielony goblin? Okej, otwieramy to. Uuu. Walizka. Uuu, karta? dwadzieścia złotych? Fuja, wolałbym więcej. No dobra, już wezmę ją. Witajcie w pierwszym odcinku Hello Kitty. Kto jest fanem Hello Kitty, to więc niech nie ten, no, no wiecie, o co mi chodzi.
Lesiek? Mm, zapomniałem swojego imienia.
No dobra, jakoś tutaj się znajdzie miejsce. Mam tutaj taką małą choineczkę. No to chyba już to będzie już. Hmm, gdzie dać tą choinę? Dużą. Na balkon może. Psz, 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 psz. Ho, ho, ho. Psz. Ho, ho, ho. Damy tutaj prezenciki. O tutaj i ten wielki dla dziadka. No, jakby ktoś mi tutaj pomógł. No, sam to. O, ciasteczkowe mleko, później się tym zajmę.
To jest ta maszyna i zbudował ją. Mm.
Hmm. A tu ma takie, taki czerwony i pomarańcz i żółtas i zieleń i niebieszczak. O!
Hmm. Ej, zapomnieliśmy powiedzieć widzowiom, że to jest historyjka.
No w sumie nie zjadłam tego i nie dałam w sierść. Wiesz?
No w sumie.
Nie jestem chłopakiem.
A co to jest? Za głos? Y, y.
To nie jest mój głos.
Zapraszam do subskrypcji i papa w kolejnym odcinku, widzowie.